Witajcie serdecznie na naszym kanale. Dziś zagłębimy się w temat, który dotyka wielu z nas, a o którym rzadko mówi się otwarcie. Głęboki, często niedoceniany wpływ, jaki wywarliście na życie osoby z zaburzeniami narcystycznymi. To wpływ, który utrzymuje się długo po tym, jak wasze drogi się rozeszły, a nawet gdy ta osoba jest już z kimś innym. Wierzcie mi, fascynacja wami wcale nie zniknęła. Wręcz przeciwnie, im więcej czasu mija i im większy dystans między wami, tym silniejsza staje się ich fiksacja na waszej osobie. W ich myślach zaczynają was na nowo idealizować, powoli uświadamiając sobie, jak kluczową rolę odegraliście w ich życiu. Wielu nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo stali się dla narcyza deską ratunku, jak ich wsparcie nadeszło w momencie, gdy ta osoba była wewnętrznie na dnie. Narcyzi często pojawiają się w naszym życiu, gdy zmagają się sami ze sobą, mimo że na zewnątrz wydają się pewni siebie, atrakcyjni i opanowani. Ale za tą maską kryją się głębokie niepewności i emocjonalna pustka. Wasza obecność, wasze ciepło i energia były dla nich jak eliksir życia. Dzięki wam mogli pokazać się światu w lepszym świetle, tak jak sami chcieliby być postrzegani. Ale im dłużej jesteście od nich oddzieleni, tym bardziej tracą grunt pod nogami. Przypominają sobie, jak ich traktowaliście, jakie uczucia w nich wzbudzaliście i tęsknią za dokładnie tymi momentami. Ważne jest, aby zrozumieć, dla narcyza nie byliście tylko człowiekiem, byliście jak lustro, w którym mogli poczuć się lepiej ze sobą. Byliście ich emocjonalnym pobudzaczem, ich pocieszeniem, ich poczuciem wartości, a tego nie da się tak po prostu zastąpić. Nowa osoba w ich życiu nie spełnia tego celu, przynajmniej nie w tej samej głębi co wy. Emocjonalne spełnienie, które im daliście, pozostaje nieosiągalne. Dlatego tak ważne jest, aby wyznaczyć jasne granice i konsekwentnie się ich trzymać. Gdy tylko ponownie dacie im dostęp, ryzykujecie powrót do tego samego destrukcyjnego cyklu. Mogą ponownie próbować wami manipulować, aby odzyskać kontrolę. Tylko konsekwentne utrzymywanie dystansu pozwoli wam odzyskać własną siłę. Ignorujcie ich, nie reagujcie. Traktujcie ich tak, jak oni traktowali was, ciszą. Właśnie to wytrąca ich z równowagi. Myśl, że teraz milczycie i nie jesteście już dostępni, dręczy ich bardziej niż możecie sobie wyobrazić. Ta faza jest kluczowa dla waszego uzdrowienia. Oznacza to zaakceptowanie faktu, że są teraz z kimś innym, a nawet dostrzeżenie w tym pewnego rodzaju wyzwolenia. Bo choć na początku może to boleć, ta nowa osoba to nie wy. I właśnie to jest sednem prawdy, która was wzmocni. Nie przegrywacie, gdy oni idą dalej. Wy wygrywacie. Może przez chwilę czują, że was zaskoczyli lub zranili. Może łapiecie się na myślach typu po prostu mnie zastąpili, zostawili mnie. W takich chwilach poczucie samotności i opuszczenia może wziąć górę. Ale gdy tylko zrozumiecie, co naprawdę się dzieje, uświadomicie sobie, że właśnie w tym momencie wraca wasza prawdziwa moc. Układ sił zmienia się, gdy zaakceptujecie, że możecie ich ostatecznie puścić. Nawet najmniejsza szczelina w waszych emocjonalnych drzwiach, a wszystkie wasze postępy mogą runąć w gruzy.
Nawet jeśli znowu się odezwą, będą chcieli rozmawiać lub szukać bliskości. Nie wolno wam dać się ponownie wciągnąć, bo prędzej czy później i tak zwrócą się do swojego nowego źródła. Kluczowe jest uświadomienie sobie, jaką wartość mieliście w życiu narcyza. Tak, daliście wiele osobie, która jest wewnętrznie pusta, osobie, która nie jest w stanie was naprawdę docenić. Byliście kimś wyjątkowym, a uświadomienie sobie tego może być bolesne, ale jest to niezbędny krok w waszym procesie uzdrowienia. Podarowaliście im część swojego wewnętrznego światła, światła, którego sami nie mogli wytworzyć, a bez was to światło powoli zaczyna gasnąć. Z nowym związkiem nie są w stanie zbudować tego, co mieli kiedyś z wami. Może przez chwilę czują się uskrzydleni, przeżywają emocjonalny haj, ale prędzej czy później rzeczywistość ich dopadnie, a wraz z nią świadomość, że jesteście niezastąpieni. Zaczynają teraz stawiać czoła konsekwencjom własnych działań. Ogarnia ich świadomość, że zostawili kogoś o niezwykłej wartości i właśnie to wewnętrznie ich wytrąca z równowagi. W chwilach jasności mogą zadać sobie pytanie, co ja właściwie zrobiłem? Jak mogłem związać się z kimś takim jak ta nowa osoba? Ważne jest jednak, aby zrozumieć, nie chodzi im o ból, który wam zadali. Nie, oni użalają się nad sobą. Cierpią z powodu chaosu, który sami sobie zgotowali. Utknęli teraz w sytuacji, której nie da się tak po prostu cofnąć. Podczas całego procesu prawdopodobnie rzutowali na was własne wewnętrzne konflikty i niedoskonałości. Może nazywali was bezwartościowymi, obrzucali absurdalnymi zarzutami, a nawet przedstawiali was jako sprawców. Aktywnie pracowali nad zniszczeniem waszej reputacji. Poprzez ciągłe deprecjonowanie i oszczerstwa stworzyli całkowicie zniekształcony obraz waszej osoby, a ten zniekształcony obraz został przejęty przez ich otoczenie. To nie tylko zaszkodziło waszej reputacji, ale także ugruntowało fałszywą narrację, którą trudno jest skorygować. Teraz stoją w obliczu ruin własnych decyzji. Byli przekonani, że zmiana na nowe źródło będzie ulepszeniem ich życia, że z tą osobą w końcu nadejdzie długo wyczekiwane szczęście. W ich wyobraźni byliście tylko rozdziałem, który musieli zamknąć, aby znaleźć coś lepszego. Odrzucili was, jakbyście byli bez znaczenia, przekonani, że czeka ich lepsze życie. Ale wyobraźmy sobie na chwilę, jak to jest wierzyć, że się poprawi, tylko po to, by w pewnym momencie uświadomić sobie, że popełniło się fatalny błąd. Na początku prawdopodobnie przeżywają euforię zakochania, tak zwane love bombing. W tej fazie obsypują nowe źródło uwagą, czułością i obietnicami. Wszystko wydaje się idealne. Ale gdy tylko ten początkowy urok zniknie, rzeczywistość dopada ich z całą siłą. Nagle staje się jasne, że nowe źródło nie posiada tych cech, które mieliście kiedyś wy. Głębokość emocji, które w nich wywołaliście, pozostaje nieosiągalna. I właśnie w tym momencie stają w obliczu prawdy, którą najchętniej by stłumili. Ironia losu polega na tym, że są teraz uwięzieni. Zdemonizowali was, ogłosili was problemem, nastawili przeciwko wam swoich przyjaciół, często znanych jako latające małpy, i wszędzie twierdzili, że jesteście toksyczni, bezwartościowi, manipulujący.
Ale głęboko w środku tęsknią za wami. Ta wewnętrzna sprzeczność całkowicie ich dezorientuje. Nie wiedzą już, jak radzić sobie z tymi sprzecznymi uczuciami. Z tej dezorientacji często podejmują absurdalne próby ponownego zwrócenia waszej uwagi. Na przykład poprzez lajkowanie starych postów w mediach społecznościowych, wysyłanie przypadkowych wiadomości lub dziwne zachowania, które mają was sprowokować. Ostatecznie chodzi im tylko o jedno. Chcą ponownie czerpać z waszej energii. Nowe źródło nie zaspokaja ich potrzeb tak, jak wy kiedyś potrafiliście. W swojej rozpaczy mogą opowiadać starym przyjaciołom lub krewnym swoje historie ofiar, w których wy jesteście przedstawiani jako czarny charakter. W ten sposób liczą na współczucie, aprobatę i emocjonalne potwierdzenie. Nawet negatywna uwaga wokół waszej osoby daje im chwilowy zastrzyk. Czują się wzmocnieni, gdy o was mówią, nawet w złym świetle. Ale z czasem nawet słuchacze zaczynają się męczyć. Zawsze te same historie, zawsze te same dramaty. To niekończące się polowanie na nowe narcystyczne paliwo staje się spiralą bez końca. I nagle mówią, zostawmy to za sobą. Masz przecież kogoś nowego, po prostu zapomnij o przeszłości. A przecież to my jesteśmy osobami, przed którymi głęboko w środku chcieliby się ponownie otworzyć. Ale jak mają to zrobić, skoro tak bardzo nas zranili? Właśnie ta wewnętrzna rozterka doprowadza ich do rozpaczy. Tęsknią za bliskością, ale droga do niej wydaje się zablokowana. W swojej dezorientacji mogą nawet rozmawiać o nas z nowym źródłem. Powstaje paradoksalna sytuacja. Podczas gdy zniszczyli nasz wizerunek publicznie, jednocześnie wspominają piękne chwile z nami i wprowadzają te wspomnienia do nowego związku. Takie zachowanie powoduje niepewność u nowego partnera. Narcyz przywołuje stare, piękne wspomnienia i jednocześnie chwali kogoś, kogo wcześniej demonizował. Rezultat, nowe źródło jest zdezorientowane. My pozostajemy w centrum ich wewnętrznego konfliktu, a narcyz znajduje się w emocjonalnym labiryncie, z którego sam nie widzi wyjścia. Nowy partner narcyza zaczyna czuć się wewnętrznie napięty i coraz bardziej zraniony. W końcu nie może zrozumieć, dlaczego ktoś, kto wcześniej mówił o was tylko źle, nagle wspomina was z pochwałą. To zachowanie, w którym narcyz porównuje nas z nowym źródłem, powoduje emocjonalne zamieszanie, a mimo to on sam odczuwa z tego pewną satysfakcję. Daje mu to władzę. Samo nasze istnienie karmi ich emocjonalnie. Bez nas czują się pusty i zdezorientowani. Nawet jeśli połączenie z nami opiera się na zniekształconych wspomnieniach lub toksycznych opowieściach, potrzebują ich, aby czuć się żywymi. Powinniście wiedzieć, narcyzi często fiksowali się na jednej osobie przez lata. Ta obsesja nie ustępuje tak łatwo. Mogę to potwierdzić z własnego doświadczenia. Narcyz w moim życiu nadal jest na mnie skupiony, mimo że wszystko dawno się skończyło.
Chciałbym opowiedzieć osobistą historię, aby to zilustrować. Sześć lat po naszym rozstaniu narcyz skontaktował się ze mną przez YouTube pod fałszywym profilem. Kiedy w końcu się ujawnił, zdecydowałem się zerwać wszelki kontakt. Było oczywiste, że szukał tylko mojej uwagi. Wyobraźcie sobie, jak nerwowo siedział za ekranem, być może nawet pocił się podczas pisania, tylko po to, by nawiązać ze mną jakąkolwiek więź. Zmieniłem numer telefonu i odciąłem wszelki dostęp do mojego życia. Nie może już do mnie dzwonić ani stać pod moimi drzwiami. Nie wolno zapominać, to on wtedy mnie zostawił. A jednak po tylu latach podjął inicjatywę w nadziei, że może kiedyś osłabnę i wpuszczę go z powrotem. To myślenie wiele mówi o jego światopoglądzie. Żyje w przekonaniu, że kiedyś mu wybaczymy i zignorujemy rany przeszłości. Dlatego czeka cierpliwie, czasem latami, w nadziei, że czas unieważni jego błędy, a nasza miłość powróci silniejsza. Ale podczas gdy wy dochodzicie do siebie po zranieniu i odnajdujecie uzdrowienie, narcyz przechodzi zupełnie inną ewolucję. Na początku czuje ulgę i wyzwolenie, ale ta euforia jest złudna. Prędzej czy później ból powraca. Często w postaci dumper's remorse, czyli późnego żalu osoby, która odeszła. Nagle tęsknią za waszą bliskością, waszą energią, waszym ciepłem. Niesamowite jest, ile lat może trwać ten cykl. Słyszałem historię ludzi, z którymi narcyzi kontaktują się nawet po dwudziestu latach, mając nadzieję, że ponownie wejdą w ich życie. A przecież to oni pierwotnie nas odrzucili, a mimo to ponownie wyciągają macki, aby ożywić zniszczone połączenie. Właśnie w tym miejscu ważne jest, aby uświadomić sobie swoją wyjątkowość. Wielu z nas nie dostrzega, jaką ogromną wartość wnieśliśmy w związek, zwłaszcza gdy ta wartość nigdy nie została uznana przez narcyza. Ale nie wolno wam się obwiniać. W tym związku okazaliście dobroć, pocieszyliście, daliście nadzieję. Zasialiście dobro, a kiedyś to dobro do was powróci. Ja również zawsze przypominam sobie, by być wdzięcznym. Dziś widzę konkretnie, jak owoce mojej pracy i cierpliwości z tamtych czasów teraz dojrzewają. Kluczowe jest, aby nie dać się rozproszyć niepowodzeniom czy pokusom, ale konsekwentnie podążać własną drogą. Ktokolwiek opuści wasze życie, czy to narcyz, czy nie, kiedyś zrozumie, co stracił. Ale wielu ludzi boi się przyznać do błędów. Wasza siła i niezłomność ich odstraszają. Narcyzi często czują się zagrożeni przez ludzi z kręgosłupem moralnym i jasnymi zasadami. Jesteście osobą z integralnością. Stojecie za prawdą i pozostajecie wierni sobie i właśnie to niepokoi innych, zwłaszcza narcyzów. Możliwe, że dlatego nigdy nie zbiorą się na odwagę, by szczerze was przeprosić. Może z czasem uświadomią sobie, jak głupio było was puścić, ale ich duma i strach powstrzymują ich przed stawieniem wam czoła. Wypromieniowujecie szczególną energię. Wasza duchowa obecność jest potężna, wasze wewnętrzne światło jasne. Może dlatego raz po raz stajecie w obliczu wyzwań lub ataków z zewnątrz. Niektórzy ludzie w waszym otoczeniu reagują na was negatywnie, nie wiedząc dokładnie dlaczego. Możliwe, że są nieświadomie pod wpływem ciemniejszych sił, które próbują odwieść was od waszej drogi.
Ale im jaśniej świeci wasze światło, tym mocniej stoicie w swoim przeznaczeniu. Te negatywne wpływy mogą objawiać się poprzez bliskich przyjaciół, członków rodziny, a nawet zaufanych towarzyszy. Ważne jest, aby uświadomić sobie, że takie ataki nie zawsze są otwarte lub bezpośrednie. Często kryją się za pozornie nieszkodliwymi uwagami, subtelnymi obelgami, które są udawane jako troska lub przyjacielska rada. Właśnie w tych chwilach my, jako osoby wrażliwe i wybrane, musimy pozostać wewnętrznie silni. Życie nie zawsze biegnie po prostych liniach, nie wszystko jest światłem i lekkością. Są wzloty, ale także ciemne doliny. Ale im konsekwentniej oddalamy się od tych, którzy nam nie służą, czy to narcyzi, manipulujące osoby, czy ludzie, którzy nie oferują nam prawdziwego wsparcia, tym więcej miejsca tworzymy na prawdziwe uzdrowienie i pozytywne zmiany w naszym życiu. Odcinając się od tych, którzy drenują naszą energię i otaczając się inspirującymi ludźmi, otwieramy nasze życie na dobro. Jestem głęboko przekonany, nawet jeśli w tej chwili może tego nie widzicie, pozytywne zmiany są tuż za rogiem. Zaczyna się nowy rozdział. Jeśli dopiero zaczęliście swoją drogę uzdrowienia, to chcę wam powiedzieć, bądźcie cierpliwi. Uzdrowienie wymaga czasu. I choć często podkreślam, że nie wszystkie rany całkowicie znikają, to dają one szansę na wzrost i wewnętrzne wzmocnienie. Jeśli poważnie podejdziecie do swojego zdrowienia i postawicie swoje dobro w centrum, zauważycie pierwsze postępy. Ja również postanowiłem od jutra jeszcze konsekwentniej pracować nad własnym uzdrowieniem. Nawet po sześciu latach w naszym życiu zawsze jest miejsce na poprawę. Każdy dzień daje nam możliwość obudzenia się z nową siłą, z jaśniejszymi myślami i silniejszą świadomością tego, co jest dla nas naprawdę ważne. Ale to wymaga całkowitego oddania tej drodze. Niedawno sam miałem nawrót. Ktoś, kogo długo uważałem za przyjaciela, nagle zaczął mnie oczerniać i rozpowszechniać o mnie nieprawdziwe rzeczy. Te twierdzenia oczywiście wynikały wyłącznie z jego fantazji. Nie miały żadnego związku z rzeczywistością. Szczególnie ciężko dotknęła mnie ta sytuacja, ponieważ właśnie dochodziłem do siebie po urazie fizycznym, który zmusił mnie do kreatywnej przerwy, również na YouTubie. Ta faza mocno obciążyła mnie emocjonalnie i wpłynęła na mój czas wycofania. Z perspektywy czasu rozumiem, że zmarnowałem czas na kogoś, komu ślepo ufałem. Jest wielu ludzi, którzy wysysają naszą energię, świadomie lub nieświadomie. Takie spotkania są często narzędziem negatywnych sił, które chcą odwieść nas od prawdziwej drogi. Byłem czujny, ale ja też nie jestem nieomylny. Dlatego dzielę się swoimi doświadczeniami w nadziei, że mogą wam służyć jako wskazówka w trudnych chwilach. Nawet pozornie dobry przyjaciel może odciągnąć cię od twoich celów, tak jak to się stało ze mną. Nauczenie się, że twoje własne towarzystwo jest cenniejsze niż fałszywych przyjaciół, to duży krok na drodze do uzdrowienia. Z czasem uświadamiasz sobie, że wielu ludzi w twoim otoczeniu nie jest tak uczciwych, jak się wydaje. Duchowe przebudzenie często ujawnia bolesną prawdę.
Nie każdy ma dobre intencje wobec ciebie. Niektórzy kierują się własnymi interesami, chcą cię umniejszać zamiast wspierać. Ale gdy tylko zaczniesz rozpoznawać swoją własną wartość i świadomie otaczać się ludźmi, którzy naprawdę życzą ci dobrze, twoje życie zacznie się zmieniać. Z tą świadomością możesz celowo uwolnić się od negatywnych wpływów. A teraz pomyślmy na chwilę o narcyzie. Jest on w tej chwili wami opętany, znacznie bardziej niż możecie sobie wyobrazić. Zna was dobrze, bardzo dobrze. Był zafascynowany waszą inteligencją, waszym sposobem mówienia, waszym ciepłem w kontaktach z innymi. Zrobiliście wrażenie, ale ponieważ kiedyś tak bardzo go ceniliście, uwierzył, że ma prawo do czegoś lepszego. Marzył o znalezieniu jeszcze większego spełnienia gdzie indziej. Ale jak mądry komentator kiedyś powiedział, zamiast tego znalazł tylko sztuczną trawę, a nie prawdziwą łąkę. Nowe połączenie jest powierzchowne, bez głębi, bez autentyczności. Teraz znajduje się w stanie, który w najmniejszym stopniu nie dorównuje szczerej więzi, która kiedyś istniała między wami. Utknął w związku, który nie daje mu tego, co wy mu daliście, ani ciepła, ani głębi, ani prawdy. I tak jego obsesja trwa. Nie dlatego, że was kocha, ale dlatego, że wewnętrznie tęskni za prawdziwym uczuciem, które tylko wy mu kiedykolwiek daliście. Narcyz krąży obecnie myślami wokół jednego celu. Chce wrócić do waszego życia. Każda, nawet najmniejsza okazja, by ponownie się do was zbliżyć, jest przez niego skrupulatnie poszukiwana. To jest jego główny plan. Aby temu zapobiec, musimy pozostać czujni i ostrożni. Jednocześnie nie wolno nam zapominać, że narcyz jest również zagubioną duszą. Jego życie tak bardzo się wykoleiło, że sam nie wie już, jak mógłby znaleźć drogę powrotną do was. Jego dezorientacja wynika z niemożności zrozumienia rozmiaru szkód, które wyrządził, a tym bardziej, jak mógłby je naprawić. Dojrzałość emocjonalna, by otwarcie i szczerze z wami porozmawiać, jest u niego znikoma. Strach przed odrzuceniem jest dla niego paraliżujący. Wypowiedzenie przeprosin oznaczałoby danie wam władzy, by je przyjąć lub odrzucić. I właśnie ta możliwość odrzucenia go dręczy, bo to on przecież pierwszy was zostawił. Teraz jest uwięziony w cyklu zwątpienia i niepewności, który sam stworzył. Do tego dochodzi fakt, że czuje, jak bardzo wewnętrznie wzrośliście. Dostrzega waszą nową siłę, co jeszcze bardziej utrudnia mu znalezienie do was dostępu. Drzwi, które kiedyś beztrosko zatrzasnął, są teraz mocno zamknięte, a on nie wie, jak je ponownie otworzyć. Często zaczyna się od małych, pozornie nieszkodliwych prób kontaktu. Hej, co słychać? Albo co robisz? Aktywności na waszych kanałach w mediach społecznościowych, takie jak polubienia czy oglądanie waszych relacji, również wpisują się w ten schemat. Te subtelne sygnały mają przypomnieć wam o jego obecności. Nawet jeśli wydają się niepozorne, często kryją się za nimi długie przemyślenia. Te próby są częścią strategicznego planu, który być może kształtuje się w jego głowie od tygodni lub miesięcy. Jego wewnętrzną motywacją jest jego niezłomna obsesja na waszym punkcie. Walczy o powrót do waszego świata myśli, bez względu na koszty.
Wielu ludzi, którzy doświadczyli narcystycznego nadużycia, w końcu dostrzega gorzką prawdę. Szczerzy ludzie stali się rzadkością. To odkrycie fundamentalnie zmieniło również moje spojrzenie na związki. Po całym tym psychicznym bólu człowiek rozumie, że prawdziwe, głębokie więzi są rzadkością. Dzięki platformom takim jak YouTube, na których poszkodowani dzielą się swoimi doświadczeniami, powstaje cenna sieć. Tutaj znajdują się ludzie, którzy rozumieją głębokie rany narcystycznego nadużycia. Dzielimy się tym doświadczeniem. Łączy nas to na głębokim poziomie. Niezwykle ważne jest, abyście uznali, że padliście ofiarą nadużycia. To, co przeżyliście, często trudno ubrać w słowa. Jest to tragiczne, wstrząsające i czasem wręcz niewiarygodne. Droga wybrańca nie jest łatwa. Charakteryzuje się unikalnymi próbami. Wielu ludzi, którzy podążają tą ścieżką, znajduje się w ekstremalnych sytuacjach życiowych. Bezdomność, więzienie, całkowita utrata poczucia własnej wartości. Niektórzy załamują się tak bardzo, że nie widzą już wyjścia i odbierają sobie życie. Ta rzeczywistość jest trudna, tak, ale musi być widziana, ponieważ ból wynikający z narcystycznego nadużycia sięga głęboko i może prowadzić do głębokiej beznadziei. A jednak w świadomości tkwi światło. Kiedy zrozumiesz, jak chorobliwe jest naprawdę zachowanie narcyza, możesz zacząć się od niego uwalniać. Uznanie, że ponownie cię idealizuje, jest następnym krokiem. Zaczyna doceniać wszystko, co kiedyś dla niego zrobiłeś. W jego wyobraźni ponownie wznosisz się do idealnego obrazu. Nie może przestać porównywać cię ze swoim nowym źródłem. Wciąż zadaje sobie pytanie, jak ona by zareagowała w tej sytuacji. Z każdym błędem nowej osoby staje się dla niego jaśniejsze, co stracił z tobą. Coś prawdziwego, głębokiego, szczerego. Ale ty nie jesteś już tą, którą zostawił. Jesteś teraz silniejsza, bardziej świadoma i wiesz, kim jesteś, a to czyni cię dla niego nieosiągalną, być może na zawsze. To ciągłe porównywanie dzień po dniu przypomina narcyzowi o waszym istnieniu. Nawet jeśli otaczają się nowym partnerem, trudno im uwolnić się od wspomnień o was. Mimo wszelkich starań, by dostosować się do nowego związku, szybko staje się jasne. Zadowolenie wygląda inaczej. W głębi duszy próbują uczynić nową osobę w swoim życiu wewnętrznym odbiciem was. Nierzadko zdarza się, że chcą nakłonić nowego partnera do odtworzenia pewnych intymnych momentów, scen, które kiedyś dzielili z wami. Być może oglądają te same seriale, odwiedzają miejsca, w których byliście razem lub prowadzą rozmowy, które przypominają dawne czasy. To zachowanie nie tylko wydaje się dziwne, ale także niepokojące, ponieważ w rzeczywistości jest to obsesyjna próba ożywienia przeszłości. Chcą zrekonstruować to, co zostało utracone, ale bez osoby, która pierwotnie umożliwiła to doświadczenie, was. Most, który sami kiedyś zniszczyli, nie da się już tak łatwo przekroczyć, a teraz stoją w obliczu ruin, próbując odbudować coś, co nigdy już nie będzie takie samo.
Jeśli narcyz nagle ponownie pojawi się w waszym życiu, nie bądźcie zaskoczeni. Może spotkacie się przypadkiem w supermarkecie lub w kawiarni, ale zadajcie sobie pytanie, czy to naprawdę przypadek? Być może jest to już enta próba przypadkowego spotkania. Mogą celowo szukać tego miejsca w nadziei, że na was natkną się. To zachowanie ujawnia przerażającą prawdę. Widzą was jak zadanie egzaminacyjne na studiach, których nigdy nie mogli ukończyć. Obserwują wasze nawyki, analizują wasze rutyny i próbują rozszyfrować wasze wcześniejsze życie. W swoich głowach wierzą, że znają was lepiej niż wy sami. Ale w ten sposób popełniają fundamentalny błąd. Nie doceniają waszej wewnętrznej siły, waszej zdolności do odpuszczania i pójścia dalej bez nich. Dla nich jest to niewyobrażalne, że rozwinęliście się niezależnie od nich. Błędnie uważają was za emocjonalnie zależnych, a przecież dawno nauczyliście się stać na własnych nogach. Ich obraz was jest zniekształcony. Nie rozumieją ani waszego prawdziwego charakteru, ani drogi, którą do tej pory przeszliście. Wielu z nas rozmawiało z nimi o naszych najgłębszych przekonaniach, celach życiowych i wartościach. Rozmawialiśmy o marzeniach, snuliśmy wspólne plany, dzieliliśmy się nadziejami. Wtedy wydawało się, że słuchają, ale ich zainteresowanie było w większości egoistyczne. Nie chodziło im naprawdę o to, by was zrozumieć, ale raczej o to, jak sami mogliby skorzystać z waszych planów. Teraz, z perspektywy czasu, być może zaczynają rozumieć, do czego dążyliście. Myślą o rozmowach, które dawno minęły. Przypominają sobie wasze plany i przyszłość, którą chcieliście z nimi dzielić. Nagle wydaje im się, że uświadamiają sobie, jak głęboka była wasza więź i co stracili. Niech sobie dalej tak robią. Niech zatracają się w myślach o was, godzinami, dniami. Ale jeśli sami zaczniecie o nich myśleć, bądźcie ostrożni. To nie jest błaha wspomnienie. To zaproszenie do zachowania wewnętrznej jasności. Nie pozwólcie, by ich myśli wciągnęły was z powrotem do rozdziału, który już zamknęliście. Może się zdarzyć, że to wszystko jest częścią większego konfliktu energetycznego. Intensywna fiksacja narcyza na was może sprawić, że nagle poczujecie go ponownie w swoich myślach. Ta energia tworzy niewidzialne połączenie, które ponownie wciąga was w jego strefę wpływu. Szczególnie empatyczne osoby, takie jak my, są bardzo wrażliwe na wibracje innych. Dlatego może się zdarzyć, że myślicie o nim nie dlatego, że za nim tęsknicie, ale dlatego, że on intensywnie myśli o was. Zwłaszcza jako osoba wrażliwa, kluczowe jest uświadomienie sobie, jaki wpływ mają zewnętrzne energie na waszą wewnętrzną równowagę. Czasami ogarnia was fala smutku lub beznadziei, pozornie bez powodu. Ale często te uczucia nie mają nic wspólnego z waszą obecną sytuacją życiową. Być może nieświadomie pochłaniacie negatywną energię narcyza lub innych osób w waszym otoczeniu. Dlatego tak ważne jest, aby świadomie chronić swoją przestrzeń energetyczną i kontrolować, co wpuszczacie do swojego wnętrza. Potężną metodą ochrony przed szkodliwymi wpływami i obciążającymi myślami jest wizualizacja tarczy lub ochronnej bańki wokół siebie. Ten mentalny obraz przypomina wam, że wiele obciążających myśli wcale nie pochodzi od was samych. Mogą to być nic innego jak obce impulsy, które mają was wytrącić z równowagi i odwrócić od waszej drogi.
Gdy tylko zauważycie takie myśli, świadomie wypchnijcie je ze swojej energetycznej bańki. Macie moc, by zdystansować się od tych myśli. One was nie definiują i nie należą do was. Takie natrętne myśli mogą mieć swoje źródło w starych doświadczeniach, w pozostałym energetycznym śladzie narcyza, a nawet w negatywnym nastroju innych ludzi. Ważne jest, aby rozpoznać te wpływy. Często przychodzą jako ciche głosy, jako podprogowe wątpliwości lub rozproszenia. Kiedy ktoś, zwłaszcza narcyz, jest wręcz obsesyjnie zafiksowany na was, jego mentalna fiksacja generuje napięcie energetyczne, które może wpływać na was jeszcze przez lata. Jego myśli wciąż krążą wokół was, a ta intensywna energia przepływa przez niewidzialne połączenie, które kiedyś was łączyło. Ta obsesja to coś więcej niż przelotna myśl. Staje się stałym polem energetycznym, które może wpływać na wasz stan emocjonalny. Narcyz często nie jest w stanie sam sobie dostarczyć pozytywnej energii. Potrzebuje ludzi takich jak wy, aby czuć się potwierdzonym i wartościowym. Kiedy więc ponownie skupia się na was, to pole energetyczne buduje się i zaczyna otaczać was niczym orbita. W rezultacie może się zdarzyć, że nagle poczujecie tęsknotę lub smutek, ale nie dlatego, że za nim tęsknicie, ale dlatego, że jego energia dociera do was przez tak zwaną nić karmiczną. Te emocje nie są więc waszym wnętrzem. Są reakcją na jego energetyczny wpływ. Dlatego tak ważne jest, aby przy takich uczuciach świadomie się zatrzymać i powiedzieć sobie: to nie ja. Te myśli nie należą do mnie. Powtarzajcie wewnętrznie, nie muszę o nim myśleć. Nie muszę zajmować się tymi myślami. Nie mają miejsca w mojej głowie, bo to, co czujesz, jest wynikiem jego wewnętrznego chaosu. On cierpi. Cierpi z powodu straty i bólu spowodowanego własnymi decyzjami. Nie jest twoim zadaniem dźwigać ten ból. Jesteś w silnej pozycji, nawet jeśli mogłeś zostać. Postanowiłeś iść dalej, a to on pozwolił ci odejść. Ta konsekwencja jest jego ciężarem, nie twoim. Możesz teraz stworzyć sobie spełnione, szczęśliwe życie, wolne od toksycznej energii i emocjonalnej zależności. Zanim przejdziemy dalej, moi drodzy, czy wiecie, że nasz niewielki zespół marzy o przekroczeniu magicznej bariery tysiąca subskrybentów? W przeciwieństwie do wielu innych twórców, nie prosimy o żadne wsparcie finansowe. Jedyne, co nas naprawdę ucieszy, to wasze proste kliknięcie przycisku subskrybuj. Dla was to zaledwie chwila, a dla nas ogromny krok naprzód w budowaniu naszej społeczności. Pomóżcie nam rosnąć razem i dzielić się wiedzą. A teraz wracamy do dalszej części materiału. A oto trzy krótkie rady, które pomogą wam na drodze do pełni siebie. jeden. Zadbaj o swoje granice energetyczne. Wyobraź sobie, że otacza cię niewidzialna tarcza. Pozwól, by do twojego wnętrza docierały tylko pozytywne wibracje. Kiedy poczujesz napływ negatywnych myśli lub emocji, które nie są twoje, świadomie wypchnij je z tej bańki. To pozwoli ci zachować wewnętrzny spokój i chronić się przed cudzymi obciążeniami karmicznymi. dwa.
Skup się na własnym wzroście i uzdrowieniu. Zamiast analizować przeszłość czy zachowania narcyza, przekieruj całą swoją energię na rozwój osobisty. Ucz się, medytuj, spędzaj czas z ludźmi, którzy cię inspirują i dodają skrzydeł. Im więcej inwestujesz w siebie, tym silniejsza stajesz się, a to sprawia, że jesteś nieosiągalna dla tych, którzy chcą cię umniejszyć. trzy. Pamiętaj o mocy karmy i konsekwencji. To, co zasiane, musi zostać zebrane. Narcyz, który zadaje ból, ostatecznie sam zmierzy się z konsekwencjami swoich działań. Nie musisz szukać zemsty ani sprawiedliwości. Wiedz, że uniwersalne prawa karmy działają. Twoim zadaniem jest skupić się na tworzeniu dobra i pozytywnej przyszłości dla siebie, wolnej od negatywnych wpływów. Dziękuję Wam z całego serca, że byliście dziś z nami. Jeśli ten film Wam pomógł, poświęćcie proszę chwilę, aby go polubić, skomentować, udostępnić i oczywiście zasubskrybować nasz kanał. Wasze wsparcie pomaga nam dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, które być może pilnie potrzebują tej wiadomości. Do zobaczenia w kolejnym materiale.